Drodzy studenci, doktoranci, absolwenci, pracownicy i przyjaciele Politechniki Łódzkiej. Szanowni Państwo, przed nami wyjątkowe dni, w których tradycyjnie obchodzić będziemy Wielkanoc. Z tej okazji chciałbym złożyć wszystkim Państwu życzenia zdrowia, pogody ducha i poczucia bliskości. Czy to w czasie osobistych spotkań, czy też może w czasie połączeń wirtualnych. Tegoroczne święta odbędą się w cieniu walki z pandemią. Miejmy nadzieję, że ten temat pojawi się po raz ostatni przy naszych świątecznych stołach. Wykorzystajmy czas rozmów z bliskimi na życzliwość i uśmiech. Uśmiech, który leczy wszystko i daje radość. Życzę, by te szczególne dni przyniosły również odpoczynek, a budząca się do życia przyroda dała Państwu energię i wzbudziła zachwyt. Wszystkiego dobrego, zdrowych i wesołych świąt.